Ja nazywam się Tomasz Kubica, reprezentuję firmę Sky Shop kropka p l, platformę sklepów internetowych. Dzisiaj porozmawiamy sobie z hurtownią GiftWorld, czyli z panem Pawłem Chybickim i Dominiką Grzejdą. To są reprezentanci właśnie wspomnianej hurtowni. To może na spokojnie sobie zacznijmy od wprowadzenia, czyli powiedzcie krótko o hurtowni, jak długo działa na rynku, w jakiej branży się specjalizujecie.
Okej, to może ja na początku zacznę. Cześć, jestem Paweł. Działamy na rynku od dwa tysiące dwunastego roku w branży gadżetowo-prezentowej. Zaczynaliśmy w ogóle jako sprzedawca dropshippingowy, jako sklep internetowy, dzięki czemu zyskaliśmy dosyć szeroki przegląd tego, jakie są problemy bieżące, jakie są takie codzienne bolączki sprzedawców dropshippingowych. W pewnym momencie skręciliśmy troszeczkę w stronę dystrybucji i to wynikało z potrzeby rynku, potrzeby rynku gadżetowego, ponieważ wielu importerów nie umożliwiało swoim klientom odpowiednich narzędzi, nie, nie, nie udostępniało odpowiednich narzędzi, nie umożliwiali jakby sprzedaży w modelu dropshipping ze względu na pewną specjalizację, którą przyjęli, czyli właśnie import towarów. W ramach ciekawostki tylko dodam, że był taki etap, gdzie y, mieliśmy również dystrybucję lokalną w Wielkopolsce w punktach stacjonarnych, to znaczy wyposażaliśmy te punkty, robiliśmy odpowiednią ekspozycję towarów w tych punktach i nasze produkty były dostępne w całej Wielkopolsce. Natomiast ostatecznie skręciliśmy w stronę również, również, również.
Czy to w jakichś galeriach? Czy to w jakichś galeriach? Tak... Okej.
Natomiast troszeczkę mniejszą skalę niż najbardziej znane brandy z tego, z tego rynku. Jednak ostatecznie skręciliśmy w stronę e-commerce, sprzedaży w internecie, upatrujemy w dropshippingu ogromny potencjał i ogromną, ogromne pole do popisu. Stawiamy na wysoką automatyzację i czystą sprzedaż internetową w tym momencie.
Okej, też wydaje mi się, że ostatni rok pokazał, że jednak e-commerce no to jest dobra droga.
To myślę, że takie przedstawienie startowe jest już dosyć obszerne.
No to może przejdźmy, jeżeli jakby już poznaliśmy hurtownię, przejdźmy do takich pierwszych kroków, bo zaznaczę, że jakby platforma Sky-Shop jest z Państwem zintegrowana z hurtownią GiftWorld, także w prosty sposób możecie się zintegrować z hurtownią. Może przedstawcie, jak prosto można zacząć z Wami współpracę, jakby od czego tak naprawdę zacząć tą współpracę.
Może ja tutaj powiem. Cześć, jestem Dominika. I takim pierwszym krokiem, aby zacząć współpracę, to jest rejestracja konta na naszej stronie hurt giftworld kropka com kropka p l i oczekiwanie na nadanie tak zwanego statusu hurtownika. W tym momencie my weryfikujemy takie konto, profil działalności, model sprzedaży i inne informacje i po pozytywnej weryfikacji przesyłamy umowę o powierzenie danych. Następnie, jeżeli klient ją podpisze, udzielamy dostępu do cennika hurtowego i jeżeli klient gdzieś tam ma takie życzenie, to udostępniamy pliki do integracji.
Okej, a czy jest możliwe zarejestrowanie się w hurtowni nie posiadając N I P-u? Czy jeżeli ktoś na przykład zaczyna na, na działalności nierejestrowanej, czy tylko po prostu jakby firmy, które mają N I P?
mogą się rejestrować?
No, no niestety w tym aspekcie obsługujemy wyłącznie klientów rejestrowanych. Jednak współpracujemy z inkubatorami przedsiębiorczości, gdzie można taki start sobie zaplanować wraz z inkubatorem i nie rejestrując działalności można zacząć sprzedawać, no bo inkubator jako taki jest podmiotem gospodarczym, przez co jak najbardziej w ten sposób można, ale my jako my nie, nie obsługujemy klientów hurtowych nie posiadających N I P u.
Ja tutaj zaznaczę, że jakby dużo osób za-, chce zacząć z działalnością nierejestrowaną, natomiast jest to mocno ograniczone. Ja z reguły to odradzam, więc raczej właśnie zachęcam do zakładania firmy, żeby po prostu mieć otwarte drzwi właśnie na przykład w hurtowniach, więc, więc to na pewno będzie dobre wyjście. Inkubator to jest fajny też, fajny znak, no bo to też zawsze jest jakieś wyjście dla kogoś, kto nie chce zaczynać od działalności, tylko właśnie zgłasza się do inkubatoru. Jeżeli ktoś już założył u was konto na hurtowni, to czy on jest przypisywany do jakiejś osoby handlowej, takiego opiekuna, który, który będzie go po prostu pomagał mu, nie wiem, odpowiadać na pytania klientów dotyczące produktów i tak dalej. Jak to u was wygląda?
Świetnie, że jest, świetnie, że jest z nami Dominika.
Czy jest taka osoba?
Dominika oddaje głos do studia.
Ze wszystkimi wątpliwościami bądź tam problemami hurtownicy zgłaszają się do mnie, więc tak naprawdę ja jestem opiekunem ich wszystkich. Zarówno ja i Paweł posiadamy doświadczenie w różnych kanałach marketingu, więc w razie czego gdzieś tam możemy doradzić czy pomóc klientom lepiej zrozumieć rynek i gdzieś tam potrzeby. Także na wszystkie nietypowe prośby i kwestie chętnie odpowiadamy, udzielamy pomocy.
Okej, bo na przykład dużo się zdarza pytań, że klient właściciela sklepu pyta o jakiś produkt, że nie wiem, na przykład jak go używać albo jak, jakoś, jak go złożyć, bo to jest jakiś gadżet, załóżmy, do złożenia, no to wtedy po prostu taki właściciel sklepu może do, do ciebie, Dominiko, się odezwać i, i ty, ty mu po prostu pomożesz, tak?
Jak najbardziej.
Zdarzają się tutaj też dosyć ciekawe pytania, ale to może, może później Dominika jakiś przykład poda.
Okej, okej. No domyślam się, że tych pytań jest, jest dużo, no bo jednak w dropshippingu klient, znaczy właściciele sklepów jednak no nie widzą tego towaru. Ja oczywiście za, zachęcam, żeby sobie ściągać zawsze próbkę po jednej sztuce i zobaczyć, co się sprzedaje, zapoznać się z tym, no bo, no bo to jest na pewno na plus. No i później właśnie w rozmowach z klientem, ale fajnie, że u was w hurtowni właśnie jest takie wsparcie, obsługa i jest opiekun, który zawsze doradzi. To jest mega super.
Czy wiesz, wiesz Tomek, nasza branża jest o tyle specyficzna i nasze produkty są o tyle specyficzne, że są po prostu czaderskie. Jeżeli zobaczysz ten produkt na żywo, to zdecydowanie inaczej będziesz w stanie go sprzedać. To są rzeczy przydatne i zupełnie nieprzydatne, ale po prostu fajne. Nasz produkt ma być fajny. Ostatnio bardzo mocno skręcamy w kierunku wysokojakościowych produktów, czyli takich, które są produkowane na terenie Unii Europejskiej często. Takich produktów, które widzisz je na zdjęciu i wydaje ci się, że to jest zwyczajny kubek, tak? Dostajesz go do ręki i mówisz, wow, ale on jest wykonany. I myślę, że na pewno tak, myślę, że naprawdę fajnie jest takie produkty, mówiąc bezpośrednio, dotykać jakby na żywo, żeby faktycznie mieć lepsze spojrzenie na to, co się sprzedaje, bo to jest trochę tak, że trzeba wierzyć w to, co, w czym się handluje.
Zupełnie inna jakość, no tak.
Jeżeli w to nie wierzymy, no to to może średnio wyjść. Nasi klienci, czyli klient dropshippingowy, ja tak uważam, że rola hurtownika, klienta dropshippingowego, to jest umiejętność sprzedania tego produktu, którego on bardzo często, tak jak wspomniałeś, po prostu nie widzi na oczy. Więc to jest bardzo, bardzo fajny pomysł właśnie, żeby sobie zamówić raz po raz jakąś próbkę. W najbliższym czasie też na najbliższe święta na pewno będziemy wysyłać do naszych klientów takie próbki towarów w ramach po prostu giftu świątecznego.
O, super, super rozwiązanie. No tak, dużo sprzedawców jakby zapomina o tym, że właśnie oni to mają sprzedawać i tu faktycznie no, trzeba włożyć w to siebie i serce, żeby to się później fajnie sprzedawało. Jakby znam temat, bo, bo, bo też prowadzę e-commerce, także sto procent racji. Mam jeszcze pytanie, czy żeby z wami nawiązać współpracę, to jakby bierzecie jakiś abonament za nawiązanie współpracy, na przykład za dostęp do pliku X M L, czy po prostu ta, ta rejestracja u, u was w hurtowni jest darmowa?
To może ja odpowiem, nie pobieramy absolutnie żadnego abonamentu. Przymierzamy się do tego, żeby za usługi dodatkowe, takie faktycznie wynikające z jakichś bieżących potrzeb i indywidualnych potrzeb, niech to będzie chociażby faktura zbiorcza. Jeżeli ktoś tego potrzebuje, to prawdopodobnie w najbliższym czasie będziemy przymierzać się do wprowadzenia jakichś opłat. Natomiast pozostawmy to jeszcze owiane lekką tajemnicą. Na pewno nie będą to opłaty, które będą jakkolwiek istotne z perspektywy sprzedających, którzy tego potrzebują, bo jak ktoś potrzebuje faktury zbiorczej, to najczęściej po prostu bardzo dużo naszych produktów sprzedaje, więc nie powinno to stanowić najmniejszego obciążenia dla nich.
Czyli po prostu robicie faktury zbiorcze, że na przykład raz w tygodniu wystawiacie zbiorczą fakturę na zamówienia, czy na każdą osobno, na każde zamówienie osobno?
Dominika, jak to dokładnie, jak to dokładnie wygląda, bo to też jest pod twoimi skrzydłami.
Na ten moment Na ten moment wygląda to tak, że do każdego zamówienia wystawiana jest osobna faktura z terminem płatności, ale tak jak Paweł powiedział, pracujemy nad tym, aby wszyscy klienci mogli mieć te faktury zbiorcze, no bo jest tam gdzieś ułatwienie, tak?
Mhm, mhm.
Więc
Znaczy dzisiaj również obsługujemy niektórych klientów pod kątem faktur zbiorczych, ale jest to bardzo czasochłonne i bardzo mało zautomatyzowane na ten moment w taki sposób, aby można było to traktować jako standard. Na pewno przymierzamy się do tego i robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby to stało się już zupełnym standardem.
Super.
Zobaczymy, co, co, co przyszłość przyniesie. Myślę, że to jest kwestia kilku najbliższych miesięcy.
Super, okej. Czyli jakby już mamy założone konto, już mamy opiekuna przydzielonego i teraz co trzeba zrobić, żeby uzyskać dane do integracji, czyli ten popularny plik X M L bądź C S V, żeby sobie zaciągnąć ofertę do sklepu. Czy to jest jakoś widoczne w koncie po rejestracji, czy trzeba się zgłosić do, do was po prostu mailowo, wydajecie taki dostęp, jak to wygląda?
zawsze jak to konto jest już zaakceptowane, tak, ktoś ma status hurtownika, prosimy o taki kontakt mailowy, bo też nie każdy klient chce te pliki integracyjne, więc zawsze prosimy, aby ktoś się do nas odezwał.
Mhm.
Jeżeli dostaniemy takiego maila, no to jest zielone światło, aby przesłać taki plik integracyjny, który posiadamy w dwóch wersjach, full i light. W jednym znajdują się wszystkie dane produktowe, a w drugim po prostu bieżące stany magazynowe. W zależności od tego, klient ma zapotrzebowanie, no to mamy dostępne są dwa formaty, C S V i X M L.
I taki plik light aktualizuje się co godzinę. Można tak czasowo sobie ustawić, aby najczęściej się tak po prostu aktualizował. Natomiast plik full aktualizuje się raz na dobę.
Hmm.
Nasze pliki tak naprawdę są zintegrowane z wieloma platformami, w tym właśnie z platformą Sky-Shop.
Okej. W pliku light rozumiem, że są ceny i stany magazynowe.
Dokładnie.
Okej, okej. A czy jakby w tym pliku light zawsze będzie aktualny stan magazynowy, jaki jest na hurtowni?
Zgadza się.
I jeżeli zmienia się cena, bo, bo hurtownikom, no to po prostu też w tym pliku oni będą sobie zaciągać aktualną tą cenę zakupu, którą, którą mają na ten czas w hurtowni.
Tak, dokładnie. Chociaż z reguły, jeżeli następuje zmiana cen, no staramy się też informować naszych klientów gdzieś tam mailowo, żeby po prostu mieli świadomość, że na przykład zmienia się ten cennik.
Mhm. Okej, dobra. Czy w X M L-u znajdują się pełne dane, w sensie czy zdjęcia, opisy, nazwy, czy, czy kategorie są, no i oczywiście stany magazynowe. Są pełne informacje przy produktach w waszych X M L-ach?
Tak, aczkolwiek nie zalecamy stosowania tych samych kategorii. Głównie z perspektywy S E O jest to nieuzasadnione i zachęcamy klientów do tego, aby tworzyli własne opisy, ponieważ to tak naprawdę to może być główna przewaga konkurencyjna każdego z nich, jeżeli każdy będzie tutaj konkurował w tym aspekcie, w tym aspekcie właśnie marketingowym, czyli sposób przedstawienia produktu, czyli jak go zaklasyfikujemy do danej kategorii, albo jak go opiszemy, albo jakie zdjęcie zaprezentujemy, to oczywiście może stanowić o przewadze.
Mhm.
Natomiast my dostarczamy te dane, te podstawowe informacje, które są niezbędne do rozpoczęcia sprzedaży i udostępniamy to naszym klientom. Mamy również od producentów wszystkie zgody na to, aby, aby wykorzystywać te informacje, włącznie ze zdjęciami. Natomiast tak jak mówię, no idealnie byłoby i to jest świetny moment, żeby to głośno zakomunikować, gdyby każdy zadbał o to we własnym zakresie, bo po prostu może wytworzyć swoją niepowtarzalną przewagę.
Tak, dokładnie ja to potwierdzam jak najbardziej własne opisy czy kategorii, czy, czy produktów jak najbardziej to tylko na plus dla sklepów internetowych pod względem właśnie tego, jak patrzy na to Google, więc jak najbardziej. Okej, a czy kody E A N są dodawane też do produktów wszystkich? Jak to wygląda z E A N-ami?
W ostatnim czasie bardzo ogromną pracę w tym aspekcie wykonaliśmy, aby wszystko uspójnić. Jak najbardziej obecnie wszystkie nasze produkty posiadają kody E A N. Jeżeli coś jest na stronie widoczne i jest nieuzupełnione, to widocznie nie zostało ukryte przed klientami, a jest właśnie wprowadzane. I taką pracę w ostatnim czasie również prowadzimy, aby uspójniać tę ofertę i aby uzupełniać wszystkie informacje, więc jeżeli coś się znajdzie na stronie, to spokojnie wiemy o tym i pracujemy nad tym, żeby w najbliższych dniach i tygodniach to wszystko było spójne. Więc od teraz za dwa tygodnie wszyściusieńko będzie uzupełnione. Wszystkie produkty, jeszcze raz powtórzę, mają na pewno unikalne kody kreskowe E A N.
Super, bo jakby też Allegro tego wymaga i, i wielu klientów nas o to pyta. Właśnie dlatego, dlatego też pojawia się właśnie takie pytanie o te kody, no ale jeżeli wszystkie produkty mają, no to super, to całą ofertę GiftWorld, GiftWorld można sprzedawać. Rozumiem, że tak jak już sobie potwierdziliśmy, hurtownia działa w dropshippingu, działa też w tradycyjnym modelu. No, jakbyście mogli powiedzieć główną różnicę tego modelu, czyli na przykład jak to się różni. Zwykły hurtownik pewnie ma jakieś minimum logistyczne, a dropshipper tego nie ma. Jak to, to się jakoś dzieli u was w hurtowni? Jakbyście mogli coś powiedzieć na ten temat?
Znaczy, my staramy się bardzo mocno specjalizować w tym aspekcie dropshippingu i bardzo często zdarza się, że nasi dostawcy to są producenci, którzy również prowadzą sprzedaż hurtową, więc tutaj nie, nie rozwijamy tego w taki sposób, aby było to naszym dominującym kanałem sprzedaży. My chcemy się specjalizować w dropshippingu, chcemy być w tym najlepsi, natomiast bardzo często zdarza się, że obsługujemy również indywidualnych klientów, indywidualne sklepy, chociażby nawet stacjonarne, które mają odpowiednie potrzeby i na te potrzeby również odpowiadamy. Co istotne, agencje reklamowe dzisiaj to jest bardzo istotny w naszej akurat branży rodzaj klienta, gdzie również ta współpraca przebiega zasadniczo inaczej i tu w ogóle nie ma mowy o minimum logistycznym, tylko raczej o indywidualnej wycenie każdorazowo. Także no, myślę, że wszędzie działa to dosyć podobnie, natomiast bardzo często zdarza się, że producent prowadzi własną sprzedaż dropshippingową i własną sprzedaż hurtową i tutaj myślę, że w tamtym aspekcie to jest istotna różnica. W naszym przypadku skupiamy się na dropshippingu, pozostałe zamówienia realizujemy takie, jak są, jak są możliwe do realizacji, ale nie zabiegamy o nie, po prostu nie wchodzimy w drogę naszym dostawcom, również producentom.
Okej, a jak to jest na przykład z warunkami współpracy na poziomie cenowym? W sensie, czy jest rabat za większy obrót dla takiego dropshippera, czyli motywuje go to, że im większy obrót zrobi w hurtowni, tym będzie miał lepsze ceny?
Bardzo rzadko udzielamy rabatów dla klientów dropshippingowych, głównie z tego powodu, żeby po prostu nie wytwarzać jakichś tutaj zawirowań, jeżeli chodzi o politykę cenową dostępną chociażby na marketplace'ach. Rzadko to się zdarza, natomiast zdarza się, często nasi klienci dostają rabat startowy na bardzo niewielkim poziomie, natomiast jest to bardzo, bardzo indywidualna sprawa i bardzo indywidualnie do tego podchodzimy.
Okej, czyli rabat tylko jest przyznawany, jeżeli byśmy chcieli kupić coś więcej do siebie na stan na przykład. To wtedy jestem w stanie negocjować jakąś lepszą cenę.
Tak, tak, wtedy oczywiście, naturalnie. Natomiast zdarzają się oczywiście klienci dropshippingowi, którzy robią bardzo duże obroty, mają większe e-commerce i tam ta polityka cenowa jest zasadniczo indywidualnie kształtowana.
Rozumiem, rozumiem, okej. Czyli po prostu, jeżeli będzie partner wykazywał się dobrą współpracą, robił, generował duży obrót, to zawsze można siadać do rozmów.
Oczywiście. Tylko żeby, żebyśmy wszyscy mieli rozumienie dużych obrotów, bo tutaj bywa z tym różnie, jeśli chodzi o klientów, <laughs> ale, ale na pewno warto rozmawiać i z każdym klientem naszym rozmawiamy bardzo często indywidualnie, podchodzimy do naszej współpracy.
Okej, a jak? Okej, okej, no Super. A jak jest na przykład z firmami kurierskimi? W sensie, czy tylko u was zamówienia mogą składać korzystając z waszych etykiet i z waszych kurierów, czy można wysyłać na przykład własne etykiety?
Istnieje możliwość wysyłki zarówno naszym kurierem i na własnej etykiecie. Tak naprawdę tutaj są firmy kurierskie, które przyjeżdżają do nas codziennie, jak InPost, D H L, FedEx czy U P S, ale jeżeli klient chciałby skorzystać z innej firmy kurierskiej, no to niestety tutaj już we własnym zakresie musi zadbać o to, żeby ten kurier się zjawił i przyjechał po paczkę, czyli po prostu to zlecenie musi zostać nadane. Oczywiście też istnieje możliwość wysyłek tutaj w przypadku Allegro Smart. Nie ma to tam żadnego znaczenia, jeżeli po prostu jest to któryś z kurierów, których obsługujemy, to tak naprawdę każda etykieta spokojnie od nas wyjdzie. I tak.
Czyli InPost do was przyjeżdża codziennie i bierze po prostu paczki.
Dokładnie.
Okej, czyli Allegro Smart jak najbardziej można, można z wami działać z tym, z tym, z tymi paczkomatami. Czyli tak, jeżeli na przykład mam własną etykietę, bo nie wiem, mam umowę podpisaną z D P D i chcę wozić paczki tym D P D, no bo gdzieś tam wynegocjowałem sobie lepsze stawki, to po prostu gdzie załączam tą etykietę? Czy podczas składania zamówienia w hurtowni, czy jakoś mailowo wam dosyłam?
Tak naprawdę istnieją dwie możliwości. Pierwsza to jest taka, że podczas składania zamówienia można załączyć ją normalnie w załączniku, ona wtedy jest widoczna w zamówieniu. A druga możliwość jest taka, że mamy specjalnego maila etykiety małpa giftworld kropka com kropka p l, na którego zawsze można wysłać, tylko w mailu prosimy, żeby był numer zamówienia i taka etykieta jest takim, na takim mailu przy realizacji zamówienia po prostu drukowana, naklejana na paczkę.
Okej, czyli, czyli prosty etap. A jakich macie w ofercie dropshippingowej kurierów? No bo ja zawsze zalecam właścicielom sklepów, którzy otwierają w dropshippingu sklep, jednak na początku korzystać z kurierów hurtowni, no bo ten cały proces logistyczny i ewentualna reklamacja gdzieś tam przy transporcie, jeżeli by coś uległo uszkodzeniu, no jednak wtedy załatwia to hurtownia. Więc wy też dajecie możliwość skorzystania z cenników dostaw waszych jakby kurierów, rozumiem, tak?
Jak najbardziej, no takie w naszej ofercie jest InPost, D H L i U P S. To są trzy firmy kurierskie, takie, które gdzieś tam są u nas na stałe, no i, i można skorzystać z ich oferty.
Okej. A jak przebiega cały proces zamówienia, czyli czy składamy to przez stronę hurtowni tradycyjnie, logując się na swoje konto, czy jest jakiś specjalny system do obsługi tych zamówień, czy może mailowo się wysyła te zamówienia? Jak to u was wygląda?
To znaczy, jak ognia unikamy wysyłki mailowego, mailowej wysyłki zamówienia, z tego względu, że to powoduje dużo możliwości do popełnienia błędów. U nas po prostu składasz zamówienie dokładnie tak, jakbyś był klientem sklepu internetowego, tak? Czyli wrzucasz do koszyka, finalizujesz, wchodzi. Jest również możliwość integracji automatycznej na poziomie dropshipping, natomiast to jest bardzo raczkujący projekt, który jest na razie dedykowany dla jednej platformy. Nie chcę jeszcze za bardzo na ten temat dużo opowiadać. Pracujemy nad tym, żeby móc to automatyzować, natomiast no póki co, jeżeli chodzi o to składanie zamówienia tradycyjnego, mamy świetne doświadczenia, zawsze ten klient sprawdzi sobie to zamówienie, ma opcję dodać jakiś uwag, załączyć etykietę, to wtedy tak naprawdę zajmuje bardzo niewiele czasu dla klienta naszego, a nam bardzo, bardzo usprawnia pracę bieżącą.
Pomaga, jasne. Integracje dwukierunkowe, my też jakby mamy ten temat <clears throat> rozwojowy, także myślę, że tu będą się pojawiać jakieś rozmowy na ten temat w przyszłości. To sobie przejdźmy do kolejnego pytania. Jak w ogóle przebiega sam proces zamówienia w sensie pod tym względem logistycznym? Na zasadzie, że jeżeli klient zamówi u mnie rano, nie wiem, o dziesiątej paczkę, ja złożę to zamówienie na hurtowni do dwunastej, czy ona jeszcze wyjdzie tego samego dnia, czy dopiero następnego?
To znaczy czas realizacji zamówienia trwa z reguły dwadzieścia cztery godziny. To też w zależności od tego, czy jest to sezon świąteczny na przykład, czy nie. W sezonie świątecznym zawsze staramy się brać takie czterdzieści osiem godzin, bo mimo wszystko no jest to sezon świąteczny, tak? Trzeba zawsze brać to pod uwagę. Aby zamówienie wyszło tego samego dnia, najlepiej, żeby było złożone do godziny dziesiątej. Wtedy rzeczywiście jest taka realna szansa, że ono wyjdzie. Choć tak naprawdę wolimy deklarować tę wysyłkę w ciągu dwudziestu czterech godzin.
Okej, czyli po prostu sklepy sobie ustawiają u siebie te czterdzieści osiem godzin, żeby jakby zachować to bezpieczeństwo. Tutaj wspomniałaś, Dominiko, o świętach, to może przejdźmy do pytania, jeżeli jestem jakby sklepem i biorę faktycznie większość towaru na przykład już do siebie, nie wiem, zaopatrzając się na święta, kiedy jest najlepszy okres, żeby, żeby jakby kupować u was ten towar hurtowo do siebie na magazyn? Czy jakiś miesiąc przed świętami, czy to raczej jednak realizować wcześniej? Jak to wygląda?
Według mnie to najlepiej, gdyby był to około miesiąc. Choć trzeba założyć, że na przykład taki sezon świąteczny tak naprawdę zaczyna się już w listopadzie. Więc jeżeli chcemy mieć na niego upatrzony towar, na którym nam zależy, no to warto by było w październiku już dokonać tego zamówienia, tak? W tym okresie tak naprawdę planujemy zapas na cały sezon, więc listopad, grudzień, no to, to już jest za późno, żeby myśleć o tym, żeby kupić jakiś towar. Trzeba mimo wszystko zrobić to trochę wcześniej.
Okej, a czy wy jakby też stokujecie magazyn, załóżmy przed świętami, już na przełomie lipca, sierpnia i wtedy jest największa ilość magazynowa tych produktów i tak naprawdę hurtownik, no bo czasem jest tak w hurtowniach, że jednak tego towaru zabraknie. Jeżeli na przykład, nie wiem, wezmę po tysiąc sztuk jakichś tam różnych produktów, to w którym okresie w roku jest, macie jakby najwięcej towaru? Czy to jest jakby realne do ocenienia, czy jednak po prostu domawiacie ten towar na okrągło i on cały czas praktycznie jest na magazynie?
To znaczy tak, na ten moment ogólnie bardzo mocno poszerzamy ofertę, więc ten stan magazynowy będzie cały czas wzrastał, nie tylko na sezon świąteczny, ale i ogólnie. Naprawdę pojawia się bardzo dużo nowych pozycji produktowych, ale tak realnie od około września zaczynamy się zatowarowywać takie większe ilości już towaru pod kątem sezonu świątecznego. Więc tak szczerze mówiąc uważam, że wrzesień to jest najbardziej optymalny miesiąc, tak żeby myśleć o tym już, co ewentualnie do siebie na magazyn ściągnąć.
Okej, a są możliwe...
To tutaj też warto, Jeżeli mogę, Tomek, warto też nadmienić, że mamy podzielony magazyn na magazyn główny i magazyn podręczny.
Tak, tak?
Magazyn podręczny to jest ten, który umożliwia wysyłkę tu i teraz, dzisiaj, w tym momencie. Potrzebujemy dodatkowe dwudziestu czterech godzin, żeby robić ewentualne roszady międzymagazynowe. Dlatego to, co wcześniej, o co pytałeś, jak wygląda dostępność chociażby towarów na stronie, tam jest zawsze podany stan magazynu podręcznego, czyli tego, który, tak jak mówię, umożliwia realizację zamówienia tu i teraz. Jeżeli jest tu jakiekolwiek dodatkowe, jakby oczekuje na dostawę, tak, to wtedy, wtedy jest to dodatkowe dwadzieścia cztery godziny. Natomiast co do stokowania na sezon, my współpracujemy z bardzo wieloma producentami, głównie zagranicznymi i zagranicznymi, ale również też polskimi tak naprawdę. I bardzo różnie to wygląda, jeżeli chodzi o stokowanie. W niektórych, jeżeli to jest to Polska, polski producent, to stokujemy się dosyć późno. Natomiast jeżeli chodzi o zagranicznych, bardzo często tam są pewne serie towarów, które mają po prostu prawo się skończyć i nie być kontynuowane, więc wtedy robimy zdecydowanie większe zapasy. Także pytanie, jaki towar i od jakiego producenta i, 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 i dokładnie i ile.
I ile?
Więc bardzo, bardzo powinniśmy tutaj odpowiadać na takie pytanie, jak wygląda kwestia stokowania przedsezonowego. To zależy od wszystkiego.
Okej. Chodzi mi o to, czy wszystkie produkty w takim razie, jakby wnioskując po tym, co powiedziałeś, są po prostu u was na magazynie te wszystkie produkty, które są dostępne w tym pliku X M L do integracji.
Mhm.
Nie ma sytuacji, że jakiegoś produktu na przykład jest w ofercie, a go nie macie u siebie na magazynie.
Nie, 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 absolutnie. Jest natomiast sytuacja, że mamy towar na magazynie, tylko na magazynie głównym, a nie na podręcznym, przez co on nie jest widoczny nawet w pliku do integracji dzisiaj, ale jutro już będzie, tak?
Okej.
Więc to jest bardzo szybka aktualizacja, bo przenosimy ten towar między dwoma magazynami.
Jeszcze takie pytanie często się pojawia wśród klientów, czy, czy jest możliwy wspólny import na zasadzie takiej, że no bo wiadomo, robi się dropshipping, ale jeżeli na przykład kupujemy od, od was hurtowo produkty, to czy jest możliwy właśnie wspólny import bezpośrednio od waszych na przykład producentów, gdzieś tam, no wiadomo, pewnie większej o wiele znacznej ilości, ale z, jakby z wyłożeniem gotówki na start. Czy taka opcja w ogóle jest realna u was?
To znaczy my nie praktykujemy tego typu zamówienia i nie, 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 nie stawiamy tutaj jakby na, na tego typu współpracę. Raczej, raczej staramy się, aby to było tak wszystko na bieżąco pod kątem dropshippingowym przede wszystkim.
Okej. A jak jest u was ze zwrotami i reklamacjami? W sensie, jak wygląda ten proces? Może zatrzymajmy się przy zwrotach. Czy przyjmujecie jako hurtownia zwroty od klientów dropshippingowych?
Oczywiście, jak najbardziej.
Czyli po prostu proces odbywa się na takiej zasadzie, że klient sklepu odsyła bezpośrednio do was paczkę i wy już ten zwrot przyjmujecie i robicie korektę faktury temu klientowi.
Dokładnie.
Okej, okej. A jak jest na przykład, jeżeli towar jest otwarte pudełko, czy tam jest użyty, to wtedy jakoś ta korekta jest mniejsza? Jak to wygląda w takich sytuacjach, powiedzmy, stykowych?
To znaczy, mm, Jeżeli towar jest używany, tak naprawdę można ewentualnie dokonać reklamacji, a nie zwrotu, tak? W sensie, jeżeli on jest nieuszkodzony, no to tak jakby nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań, żeby takiego zwrotu tak nie przyjąć albo żeby ten zwrot był mniejszy.
Mhm. Przeciwwskazań.
Ogólnie za zwroty nie pobieramy żadnej dodatkowej opłaty, ani nic z tych rzeczy. Tak naprawdę, gdy taki produkt nas trafi, wystawiamy korektę, zwracamy jego równowartość klientowi. Też to w zależności od tego, jak klient sobie życzy, możemy albo taki zwrot dokonać na konto, albo na saldo klienta, z którego on potem może sobie opłacić kolejne zamówienie na przykład, tak?
Okej. W przypadku reklamacji, jeżeli coś na przykład nie działa, no to też odsyłają do was i wy to albo naprawiacie, czy tam jakby cała procedura reklamacyjna jest wdrażana.
Dokładnie. Dokładnie.
Okej.
Chyba że to są naprawdę jakieś uszkodzenia albo wady takie, które widać na zdjęciu, że po prostu no, że są, no to wtedy z reguły nie potrzebna jest tutaj odsyłka takiego produktu, tak? Tylko na podstawie zdjęcia też możemy je, go zareklamować.
Okej. A przy takiej reklamacji jeszcze jak do...
Najczęściej właśnie transport i uszkodzenie w transporcie to takie, takie historie mają czasami miejsce. Dużo kubków sprzedajemy, więc jeżeli tutaj kubek się potłukł w trakcie dostawy, jest to zgłoszone w odpowiednim czasie czterdziestu ośmiu godzin od dostawy, to absolutnie nie wymagamy zwrotu tego potłuczonego kubka.
Okej, okej. Jeżeli ktoś odeśle na przykład na reklamację, to już później na, na wasz koszt wy odsyłacie już bezpośrednio do tego klienta, właściciela sklepu. Rozumiem tą reklamację.
Reklamację uznaną pozytywnie jak najbardziej tak. W sensie wszystkie sytuacje związane z reklamacjami, niesprawnością produktu bądź też jakąkolwiek wadą tego produktu uznajemy na naszą niekorzyść, przez co, przez co realizujemy to wszystko w pełni we własnym zakresie, nie obciążając tym klienta dropshippingowego.
Okej. Mhm.
Jedyna sytuacja, która wymagałaby dodatkowej opłaty, to jest hipotetyczna sytuacja, jeżeli klient dropshippingowy zamówi paczkę inpostową, na przykład do paczkomatu, z niewłaściwą etykietą, z niewłaściwym gabarytem, ta paczkomata, ta paczka do nas wraca, no to niestety klient nasz musi ponieść jeszcze raz koszt tej wysyłki, tego nie dźwigamy za klienta, rzecz jasna.
Mhm.
Natomiast his-, historie pod tytułem reklamacja rozpatrzona pozytywnie za każdym razem są rozpatrywane na naszą, e, po naszej stronie, jakby z realizacją w pełni po naszej stronie.
Okej, super. A hurto sprzedajecie jakby też w detalu, czy tylko po prostu obsługujecie zamówienia hurtowe?
Wiesz co, mamy sklep internetowy, on stanowi pewnego rodzaju wizytówkę, pewnego rodzaju możliwość prezentacji też cen sugerowanych detalicznych. Natomiast nie jest to w żadnym wypadku dzisiaj nasz główny kanał. Gdzieś tam się bawimy na boku, ale, ale to nie, nie ma stanowić jakby specyficznie kon-, kon-, konkurencji dla naszych sprzedających, więc tak, mamy, ale nie, nie jest to nic istotnego.
Mhm. Okej. To już tak zbliżając się do końca, rozumiem, że te placówki stacjonarne już ich nie ma, już tylko działacie w e-commerce.
Wiesz co, tak, być może ktoś to jeszcze sprzedaje, ale jakby być może nawet o tym nie wiemy, ale, ale nie, raczej nie, nie, nie prowadzimy ewidencji tego i wycofaliśmy się z sprzedaży stacjonarnej z różnych względów, po prostu głównie dlatego, że mamy ogromną miłość i pasję do sprzedaży internetowej i tutaj staramy się specjalizować w tym aspekcie.
Super, super. Dzięki za fajną rozmowę. Bardzo dużo się dowiedzieliśmy ciekawych rzeczy. Ja zapraszam oczywiście do zakładania sklepów testowych na Sky-Shop i integrowania się z hurtownią GiftWorld. Oczywiście Dominika, z tego co wiem, też jest do waszej dyspozycji w sprawie jakichkolwiek pytań. Także no, macie idealną hurtownię do dropshippingu, także nic tylko działać. No i ja dziękuję za wywiad i mam nadzieję do, do następnego.
Dzięki, dzięki Tomek za wywiad.
Dzięki.